Tutaj w regulaminie jest konieczność trzymania się za taką obrączkę, co na pewno nie ułatwia kroku biegowego, aczkolwiek no, to też na tym zabawa polega.
Nie myślałam, że zdobędziemy pierwsze, bo rywalki i rywale mocni, mocni. Fajna trasa, fajny bieg, organizacja super, więc polecamy.
Pogoda dzisiaj wymarzona. Na początku biegliśmy w parku, zrobiliśmy ładne kółeczko wokół błoni i na koniec serduszko. My kochamy biegać. Bieganie kochane. Gratulacje dla wszystkich startujących.
Beata jest mocniejsza niż ja, więc wyjątkowo mnie ciągnęła trochę.
Pobiliśmy swój rekord, więc się cieszymy. My w zasadzie co roku bierzemy udział w biegu, już chyba czwarty raz, więc jesteśmy fanami.
Super trasa. Najfajniejsze jest na końcu serduszko, jak już człowiek jest zmęczony, a tutaj mnóstwo zakrętów. Zamiast siedzieć w domu, lepiej się ruszyć i wyjść gdzieś, a bieganie jest ekstra.